Pierwszy raz. Jaką wodę? Ale to pod wieczór.
Nie ma takiego upału.
Ja bym...
Ojeju, wszystkie wyszły?
Wszystkie są już, bo jedna nie chciała.
Nie.
No. Dobra, dosyć. No tak, kura przestała. Chociaż jeszcze nam dziobie trawkę. Właśnie chciałem powiedzieć, że dlatego warto mieć pastwisko zamiast gołego wybiegu. Bo ta zielenina, którą im podawałem, to nie jadły nic. A teraz sama kura wie, co sobie dziabnąć w ramach sałatki. Dzień dobry. Krótki bonus do serii Budujemy kurnik i wyposażenie wnętrz, czyli okienko, pamiętamy, co najwyżej 60 cm od podłogi kurnika z przeszkloną powierzchnią w stosunku 1 metr na 6 do 8 metrów podłogi, powierzchni podłogi kurnika. Tam jest to małe zostawione, żeby było więcej światła, a na lato w czasie upałów można wymienić, wstawić ramę z siatką drucianą koniecznie o oczkach 2 na 2 i nie większych. Otwór wylotowy 30 na 30 do 40 na 40. No i to co najwięcej chyba, a może jeszcze gniazda weźmiemy najpierw, ja się obniżę, ale może na poidło nie będę siadać jednak. Tutaj gniazda. Gniazda stoją niestety na podłodze, znaczy mogą, aczkolwiek lepiej by było, gdyby były troszeczkę podwyższone. To jedno jest zamykane z myślą o przyszłym raczej roku i ewentualnej kwoce. Jak to z kwokami bywa, to ja może innym razem nagram. Tutaj wysokość jest góra pół metra, więc myślę, że od podłogi sobie lżejsze kury swobodnie wskoczą. Otwór jest dosyć duży, gniazdko szerokie.
No tak jest, jak się przerabia coś na gniazda, a nie buduje ich od początku, ale lepiej, żeby były większe, obszerniejsze niż zbyt ciasne, prawda? Tak to jest południowa pora karmienia, więc wszystko wewnątrz. Zajada pięknie. No i to, co budziło najwięcej pewnie, tak tam miało być okienko, dlatego jest troszeczkę tynku wydziobane, wydłubane. Tak wygląda podgrzędna. Boki to już w zależności jak ktoś sobie zaprojektuje i zrobi i wymyśli, a właściwie najpierw wymyśli, potem zrobi. Można dać jakąś pojedynczy jakiś, tak? I na tym oprzeć grzędę. Tutaj mają docelowo być wycięte z powierzchni, nie widać, wycięte na grzędę takie, osadzona i jeszcze przykręcić, żeby była stabilna. Będzie jakieś 20 cm, może 15 nad podgrzędną. Tutaj jeszcze być może wyłożymy gumoleum. Będzie łatwiej utrzymać czystość, chociaż zobaczymy, czy zostanie tak jak jest, czy jeszcze coś pójdzie na wierzch. No i potem bierzemy motyczkę codziennie rano do wiaderka, wiaderka na kompost. I tutaj, kiedy kury biegają w sezonie, od marca, nie wiem, do października, listopada, one są całe dnie na zewnątrz. Muszę po prostu korytko <laughs> zrobić na zewnątrz, bo nie mam. Dlatego w kurniku są jeszcze karmione. W dzień. Znaczy w dzień. Rano i w południe. I wieczorem to też, ale wieczorem to najlepiej zawsze w kurniku, bo nauczymy, żeby przychodziły na noc do wewnątrz i nie musimy ich nigdzie szukać. Można zrobić drabinkę, żeby im było łatwiej wejść, zwłaszcza orpingtonom i kochinom, które gdzieś tam się dorastają, jeszcze są <laughs> maleńkie.
Żerdka 4 na 5, 4 na 4. Myślę minimum. O zaokrąglonych górnych kantach. No, żerdek jeszcze nie ma, więc tego nie pokażę. Od marca do października kury są cały czas na zewnątrz, tak? Biegają sobie po trawce. Nie wiem, czy tu jakąś trawkę z tej strony niestety za bardzo nie będzie widać. Przez światło mi chyba nie pozwala, przez otwór też nie. Ale jest zielono dookoła. I tutaj ta ściółka, one przychodzą tylko na noc, na grzędę, robią gdzieś tam, sprzątamy. Tutaj ściółka pozostaje sucha i można ją wymienić dosłownie, nie wiem, raz, dwa razy w roku, w tym czasie, w tym okresie. Dopiero jak przychodzi zima, październik, listopad, ścielimy grubiej, żeby było cieplej. No i wtedy tutaj na dole już będzie, bo kury spędzają dużo czasu wewnątrz zimą. Jak jest duży mróz, nie wypuszczamy. Zwłaszcza jak jest spora pokrywa śnieżna, tak? To wtedy ta ściółka na posadzce, podłodze nam się zabrudzi o wiele szybciej i wymaga dościełania i o wiele częstszego sprzątania. Chyba że założymy głęboką ściółkę. No i to by było tyle. To tak to sobie prawie skończone wygląda. Witam ponownie. Jeszcze sobie zrobimy krótkie ujęcie na te maluchy. No, w porównaniu z buforami to są maluchy. I możemy sobie zrobić porównanie tych kilku ras. Czyli tak. Tak pod samą ścianą będzie Włoszka. Drobniutkie, bardzo takie smukłe, pięknej budowy kurki. Zaskoczenie są, że są aż tak płochliwe. Znaczy one mają tak fajnie, że jak coś im się podaje z ręki, to one podejdą, ale żeby złapać i przytrzymać, zwłaszcza w ręku, to nie ma mowy. Drugie białaski to z plamkami czarnymi, które się gdzieniegdzie, były od początku, a gdzie indziej niegdzie się też pojawiają. To oczywiście kochinki. No tutaj to zaskoczenie było od samego początku, dlaczego une są białe.
W takim tempie może do starości szczernieją. I co? Nie będzie w tej gromadzie widać. Oczywiście łapcie, czyli całe nogi opierzone po zewnętrznej stronie z zewnętrznym palcem. Środkowy też ma parę piórek, ale mniej. I kochinkom zaczynają wyrastać tak zwane pióra sępie. Właściwie już wyrosły. To jest taka kępka dłuższych piór na udzie, które u nich jeszcze nie wiem, czy tak zostanie u ptaka dorosłego, czy tylko w dziecięcym upierzeniu. Tak fajnie się zawijają do dołu. Może później się uda jakoś to zrobić ujęcie, żeby pokazać dokładnie. Teraz tak, ciemne. A w ogóle kurcząt jest 14, czyli półtrupek. Przeżył, bo takie imię dostał trochę koszmarne, a trochę żartobliwe. I właśnie go tam widać, to ten czarny w środku, czyli minorka. Jest mniejszy od drugiej minorki. No ten właśnie, który tak biega. Ale dorównał na przykład wielkością Włoszkom. Kiedyś opowiem jego całą historię, jego narodzin, przyjścia na świat. A teraz tylko może wspomnę, że pierwsze 3 dni były koszmarne i nadzieję w zasadzie straciłem i co u mnie nie do pomyślenia, zacząłem żałować, że była ta pomoc mu udzielona. Te pierwsze dni były straszne. I dla niego, i dla całego otoczenia. No ale teraz się okazuje, że niekoniecznie można żałować. O tak. To jest pewnie siostrzyczka, czyli druga minorka. <laughs> Tam zapewne wajandotek chce... O, uciekła. Wskoczyć. <laughs> Się trochę wolniej opierza i coś mu to dzisiaj nie wychodzi. Tu jest czubatka. No to co, wajandotki. Wajandotki zaczynają mieć te białe przebarwienia. Co jeszcze? No ten chyba kogucik, nie wiem. Jest genialny, najbardziej spokojny, najbardziej... No i można złapać, nie ucieka, nie boi się. Teraz tak, ponieważ ja stawiam na czubatki, No to chciałbym koguta czubatki. Jeżeli nie będzie, no to ten wajandotek zostanie samcem beta. Jest młodszy, więc na pewno bufor go ustawi niestety. I co? I czubatki. Zaskoczenie, że one tak szybko rosną na początku, może potem też. I w sumie są chyba największe. Bardzo fajne, spokojne. Oczywiście każda jest inna. Od początku tak jak było. I może ten tutaj będzie. Na wprost mamy beretkę, tak? Z łysinką taką fajną. <laughs> Tak się fajnie tam ułożyły piórka, a ten pstrokaty, nie wiem, czy to jest ten po lewej. Trzecia jest tutaj pomiędzy, teraz już nie, karmidłem, poidłem z tą plamką białą. Opierzają mi się łebki. I tak zaje fajnie wyglądają w tej chwili. Z czuprynkami. Trochę z puchem jeszcze. Jak to ktoś porównał, wyglądają jak lamy, jak alpaki, tak? Z taką wyglądały. Teraz już będzie trochę inna fryzura, zmiana fryzury. W końcu fryzjerzy już chyba otwarci, więc co? Co będziemy czekać? Zmieniamy ułożenie upierzenia na głowie. Dwie czubatki mają różyczkowy grzebień. To najjaśniejsza pojedynczy. A to takie porównanie sobie zrobiliśmy. Najwolniej się opierzają kochiny i wajandoty, a cała reszta jest ładnie opierzona. Można sobie też popatrzeć na różnicę pomiędzy minorkami i włoszkami. Pierwsze są zaliczane do... To była włoszka. Pierwsze są zaliczane do ras ogólnoużytkowych, ale też mają bardzo wydłużone ciało i tak bardziej przypominają budową kurę nieśną. Drugie są nieśne, więc ta charakterystyczna budowa będzie. Lekka waga, bardzo opływowe ciało i już są ogony strasznie długie, co można porównać właśnie z takim kochinkiem, u którego ogonki dopiero co wyrastają w wieku 3 tygodni. Dzisiaj równiutko kończymy. Jak te pióra sępie ująć? Tu nie będzie widać.
Zrobimy inaczej. Na wprost jest czubatka, która mam nadzieję będzie porcelanowa. Właśnie sobie czyści plecy. No a te pozostałe to tak czas pokaże, jak to się mówi. Za moment wrócę. Dobra, mam nadzieję, że światełko jest na tyle dobre, nie bój się. Nie, nie, nie mogę cię puścić, ale pięknie się tak nachyl jeszcze raz. <laughs> Łapcie cudne i weźmiemy cię z boku. To są może z tej strony, to są pióra sępie.